Słuchajcie, dzisiaj jest gościem specjalnym w naszym odcinku. Nie będziemy od razu owijać, powiemy Chwytak i również jego brat Arek. Posłuchajmy tego głosu.
Cześć wam wszystkim, to ja właśnie Arek, jestem troszkę chory, ale mam podobny głos do chwytaka. Zaczynamy bez ogródek dzisiaj. Janek, To nie my show.
Arek. Czołóweczka.
Słynna czołóweczka, poszło. O czym dzisiaj będziemy gadać? Będziemy gadać o bardzo kontrowersyjnej sprawie. Gość zamieścił zdjęcie, ale jakie zdjęcie?
Gdzie ma dwa członki, podwójna męskość.
Co ma? Co ma?
Dwa penisy!
Coś niesamowitego. Dwa działające prącia. Podobno jest 100 mężczyzn na świecie, które mają takie schorzenie, że tak... Nie, schorzenie. Dla ciebie to zada czy waleta?
No wiesz co, na pewno jest to Zada czy waleta.
Zada czy waleta?
Dla mnie to jest zadowaleta.
<laughs>
Gość napisał, z tego co tam czytałem, że po prostu się do tego przyzwyczaił. Tu mężczyzn jest na świecie, którzy mają coś takiego, no, ale nie działające.
Ale nie działające. On jest jedyny, który działa.
A to jest jeden właśnie, który ma podwójne i...
Działają mu dwa penisy. Panie, musicie się zgłaszać do niego. Nazywa się gość Dicklif.
Tak? To ja nie pamiętam, ale coś takiego.
Dicklif, czy jakoś tak.
No jakaś Dick,
Dicklif, no jakoś tak. Czy Dickfli?
ale w sensie Dick.
Dickfli?
Tutaj jest taka sprawa, że gościu ma ponoć wydać też autobiografię.
I wiesz co, chyba pójdę do Empiku i sobie ją kupię. Za jaką cenę by nie była.
Dokładnie. Taką nawet jak Amerykanin polskiego pochodzenia sprzedaje płyty w Empiku.
Dokładnie tak.
<laughs>
<laughs> Ale jesteś. Zapytali się go, jak to jest w publicznych toaletach. Mówi, że starał się nie korzystać z nich, ale jak kiedyś zdarzyło mu się właśnie skorzystać z takiej publicznej toalety, to były dźwięki o cholera i tak dalej, i tak dalej.
Nie korzystać. Te, a mi się przypomniał od razu kawał.
Także
Kawał mi się przypomniał. Muszę to powiedzieć, ten kawał.
okazało się, że ma dwoje partnerów. Dwoje partnerów. Jedną partnerkę, jednego partnera biseksualnego.
I partnera?
Byli kiedyś parą, ta dwójka, co z nim jest, była kiedyś parą, a teraz razem uprawiają sobie seks. Co go drażni? Janek, co go drażni?
Mhm.
Co go drażni?
Nie wiem, co go drażni. Ty czytałeś dokładnie ten artykuł.
Drażni go skórka między nimi.
No i ponoć chował to wszystko do jednej nogawki, chował dwa członki, albo w jedną, albo w drugą stronę. Ale co ciekawe, bo pewnie też to przeczytałeś, jest tak, że jednego z członka woli bardziej. To ja przynajmniej to przeczytałem. Nie wiem, czy czytałeś o tym, czy nie?
Wiesz co, coś tam patrzyłem, ale ja nie mam takiego niestety dylematu.
Bo <laughs> to popatrzcie, no nie dał.
Właśnie powiedziałem niestety, patrz. A będą pojawiać się zdjęcia? Będziesz dała zdjęcia, nie? Do tego.
Tak, dwa penisy tam na tym, na to.
<laughs> Dwa penisy, ale nie oddzielnie.
Tak.
<laughs> Tak, dwa penisy, tak, dwa penisy.
Ale on ponoć jakoś ma te penisy, że one mu się jakoś...
Nie, tak ma.
Tak? A ja słyszę, że jakoś...
Tak, dobrze ma, tak.
Tak? Kurde.
Tak ma dwa penisy, tak.
Tak? No to raczej tak stoją, to raczej gdzieś...
Tak. Przecież tego ma mniejszego, tego ma większego.
No, ale poczekaj, pokazuj do kamery.
Tak ma. Tak ma dokładnie.
Pokazuj.
Tak ma.
Czyli tak jakoś?
Tak.
Ale co, tak?
Tak.
Ale jeden jest większy, mniejszy, tak?
Tak.
Jeden, kurde. Ale człowieku, ale jakby...
To nie wie?
No dobrze, no to dobrze przynajmniej, że mu się dobrze schodzą, nie? Bo wiesz, bo to się...
Ale stary, wiesz, jak ta skórka tutaj musi być taka wrażliwa.
Ale jak to jest w czasie
Penetration?
penetration, no to jak? To, że w sensie naraz w obydwie dziurki, czy nie wiem, czy ma być to jakoś...
Nie, to jest głupie.
Nie, no ale jak? No ale sobie wyobraź to!
Stary, nie chcę sobie tego wyobrażać.
Ale no w jaki sposób? Co robi z tym drugim? Nie wiem, na bok go odkłada.
Nie wiem, czy wiecie, ale musicie dowiedzieć, że dla nas najważniejsza jest wasza opinia. Piszcie, komentujcie, czy jest to wada, czy zaleta dla was, mając dwa prącia.
My zaraz się wyrazimy, ale wcześniej gość specjalny. No i właśnie jestem z gościem specjalnym w studiu IMAV TV. Dzięki uprzejmości. Chwytak. Chciałbym się ciebie zapytać, co by się stało, gdybyś miał dwa penisy?
Ty. Ty miał dwa penisy? No, powiem ci, to by było bardzo fajne, bo wtedy sam bym mógł zrobić podwójną penetrację. Nie spodziewałeś się takiej odpowiedzi, wiedziałem.
Dobrze jest. Nie, nie spodziewałem się, nie spodziewałem się. Widzowie też się nie spodziewali. Ale to jeszcze takie zadam ci dodatkowe pytanie.
Ty.
A nie bałbyś się, bo ty tam dużo piwa w siebie wlewasz, z tego co wiem, że ta moczopędność by nie wzrosła?
Ale to, że masz dwa penisy, nie znaczy, że masz dwa pęcherze, no.
No.
Ale pytam cię teraz jeszcze, na ile masz wiedzę na temat tych dwóch penisów. Czy jeżeli ktoś ma dwa penisy, to ma dwie prostaty?
No niestety chyba tak.
Aha, no tak.
No dobra, no to wracamy z powrotem do tematu, do nas tutaj i Arek, chciałeś coś ważnego dodać.
Chciałem coś ważnego dodać, bo jemu zadali pytanie, jaka jest wada, jaka zaleta. Zaletą jest to, że ma podwójnego penisa, a wadą jest to, że musi go nosić w jednych bokserkach. <laughs> Haha, ciekawe jak nałożyć na siebie dwoje bokserek. Nie na siebie.
W każdym razie, jaka jest twoja opinia na ten temat?
Moja opinia jest taka, że
Przejebane.
no to jest twoja opinia. A moja opinia jest taka, że w sumie nie wiem, bo nigdy się nad tym nie zastanawiałem, jakby się żyło z dwoma penisami. Z jednym żyje mi się bardzo dobrze i wam też polecam. Kończymy z tymi dwoma penisami. Koniec, nie ma już penisów.
Dokładnie, ale wy komentujcie, komentarze i lajki.
Dziękujemy Chwytakowi. Ten zawsze to samo.
Trzymajcie się, to było To Nie My Show!
Show, yeah. Janek, Arek, Boenz.